Co się stało się? Ten rap to pokłosie objawienia króla, wsłuchaj się w postulat. Osobiście odnieś się do pomysłu tego. Zróbmy tak, by nie było niczego.
Pierwszy raz pan w Kielcach?
Nie pierwszy raz, bo mam rodzinę.
A ile raz? Rodzinę, czyli często pan przyjeżdża.
Tak.
A gdyby były wybory na prezydenta Kielc?
Nawet tu mój z rodziny klub prowadził Koronę Kielce.
Aha, a gdyby były wybory na prezydenta Kielc, to startowałby pan w takich wyborach w takim ładnym mieście?
Puchalski Marian. A czemu nie?
A na prezydenta Polski, bo też pan zamierzał?
Będę.
Na pewno.
Na pewno.
Nie myśl, że to żart, jesteśmy poważni. Każdy ma coś, co go w życiu drażni. Pomóżmy sami sobie, zlikwidujmy problem. To rozwiązanie dobre, godne nagrodzenia Noblem.
A z tego PiSu to jaki dobry polityk jest? Bo pan chciał walczyć z tym bandytyzmem, to taki Ziobro to dobry jest?
Nie mam na razie takiego.
Mhm. A najlepszy polityk w Polsce to jaki jest? Pan czy kto inny?
Uważam, że ja.
Nie będzie policji, nie będzie kanarów, nie będzie słabych płyt, nie będzie browarów, nie będzie bandyctwa, nie będzie urzędów, nie będzie podatków, nikt nie popełni błędów.
Ale to, że nie będzie niczego, jest aktualne?
Nie, wszystko będzie normalnie.
Mhm.
To mój rzecznik prasowy wymyślał. Troszeczkę mniej porozumienie to jest, bo troszeczkę inaczej ja prowadzę. U mnie hasło jest zmienione. Godność, prawo i godność.
Mhm.
I powinno w Polsce być dla wszystkich Polaków, żeby było prawo i godność, żeby byli uczciwi i tak dalej.
No pan mówi, że chce pan raj w Polsce zrobić. Jak chce pan zrobić raj w Polsce?
No, chcę wszystko narkotyki zlikwidować, alkohol zlikwidować, wprowadzić pracę, zakłady pracy, żeby wszędzie w całej Polsce powstały.
Taki mamy kraj, jaki potrafimy zrobić, oddaj cześć wodzowi, niech żyje Kononowicz. Nic się nie podoba, mówisz, co z tego, jeśli wszystko jest źle, niech nie będzie niczego.
Jeszcze takie pytanie o pana sweter, to taki symbol pana jest ten sweter.
Tak.
To jeden jest, ma pan tylko jeden taki sweter, czy kilka takich?
To jest Cesar oryginał, który do was przyjechałem z oryginałem, ale on jest zawsze pod kluczykiem, ale do was się pokazałem w oryginale, żeby wiedzieliście, że a te swetery, które idą i wy pokazujecie w telewizorze, to są podróbki.
Mhm. Aha, czyli tylko ten jest jeden prawdziwy.
Jedyny jest ten, tak.
Kononowicza.
Nie będzie rządu i w rządzie jełopów, nie będzie blokowisk ani przebojów list, zostanie tylko wielki Kononowicza pysk.
Ja idę do narodu polskiego otwarcie, szczery jestem. Ja się nie boję się niczego. Mój tatuś walczył o Polskę, o Boga walczył. Ja tak samo będę walczył o to, żeby naród był uczciwy, sprawiedliwy i godny.
W tym wszystkim tylko jedno jest bez sensu. Jeśli zlikwiduje wszystko, nie będzie tureckich swetrów, nie będzie YouTube'a ani napadanych matek, młodzieży i ludzi, ani czapek uszatek. Lecz ma to dobre strony, nie ma samoobrony, każdy lepera, koleś musi wrócić na rolę. Oj, sorry, przepraszam, przecież nie ma gdzie wracać. Rolę zniesiono przez Konona atak. Na końcu tego się spodziewałem, Konon likwiduje mnie i ten kawałek.